drugiego września, rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty trzeci, Przerów. To właśnie tam, na terenie dzisiejszych Czech, przychodzi na świat przyszły naukowiec Rudolf Weigl, którego osiągnięcia ocalą tysiące istnień. Jego dzieciństwo naznaczy tragedia. W wieku kilku lat traci ojca. Jego matka, Austriaczka, wychodzi za mąż ponownie i przeprowadza się do Galicji, gdzie już w polskim środowisku dorasta na mężczyznę.
Swoją edukację zapoczątkował w Gimnazjum Jaśle. Następnie na Uniwersytecie Lwowskim, na Wydziale Przyrodniczym, podjął studia. Doktorat uzyskał w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Następnie pracował jako asystent, końcowo wykładowca. Już wtedy widać było jego zapał i chęć do uczenia się mikrobiologii i parazytologii. Jednak prawdziwy przełom miał dopiero nadejść.
Jest rok tysiąc dziewięćset czternasty. Europę ogarnia wojna. Fronty zapełniają się rannymi, ale to nie kule są najgorszym zabójcą. Jest nim tyfus plamisty. Śmiertelna choroba błyskawicznie rozprzestrzenia się w okopach i obozach jenieckich, dziesiątkując żołnierzy. Rudolf doskonale zdaje sobie sprawę, że aby pokonać chorobę, musi zrozumieć jej mechanizm. Rozpoczyna pionierskie badania nad cyklem życia wszy, dostrzegając w nich klucz do stworzenia szczepionki.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Weigl opatentuje skuteczną szczepionkę na tyfus plamisty. Jego wynalazek, jak i on sam, zostaje tym razem doceniony na arenie międzynarodowej. Jednakże wojna, która zaraz miała nadejść, postawi go przed prawdziwymi wyzwaniami.
tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Wrzesień. Wojna ponownie zmienia bieg historii. W tych mrocznych czasach Rudolf Weigl staje się człowiekiem, którego wiedza jest zarówno jego największą bronią, jak i zagrożeniem. Niemcy świadomi jego dokonań postanawiają wykorzystać jego szczepionkę, aby uchronić Wehrmacht przed epidemią tyfusu. Rudolf Weigl, nie mając wyboru, pozornie się zgadza. Jednak w rzeczywistości podejmuje własną, niebezpieczną partię.
Pod osłoną produkcji dla Niemców Weigl ryzykuje wszystko. Prawdziwe szczepionki trafiają do polskiego ruchu oporu i do getta.
Gdyby Niemcy odkryli jego plan, czekałaby go śmierć. Tymczasem on w swoim laboratorium zatrudnia ludzi. Ludzi, którym grozi wywózka do obozów zagłady. Zatrudnia ich w charakterze pracowników naukowych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Weigl po raz pierwszy zostaje nominowany do Nagrody Nobla. Niestety, przez okupanckie realia nie może jej odebrać. Po raz drugi nominowany zostaje po drugiej wojnie światowej. Niestety, komunistyczny reżim nie pozwala mu. Przeprowadza się do Krakowa, na końcu do Wrocławia, gdzie trzy lata ostatnie jego życia poświęca na dydaktyce.
Jest jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Wrocław. Rudolf Weigl umiera. Odchodzi w ciszy, bez fanfar. Zapomniany przez świat, który tak wiele mu zawdzięczał. Ale czasami nie chodzi o odkrycia i formuły. W historii wielkich naukowców czasem liczą się wybory. O to, czy w chwili próby pozostaniemy wierni swoim wartościom. Rudolf takiego wyboru dokonał. I choć historia nie przyznała mu Nagrody Nobla, to przyznała mu coś znacznie ważniejszego. Miejsce wśród tych, którzy zmienili świat.
Polska to kraj dotknięty nieszczęściem trudnej przeszłości, w którym postacie historyczne albo obrzuca się błotem, oskarżając o zdradę, albo gdy umierają, ozdabia nadmiernie złocistą aureolą.